Z Ewangelii według świętego Jana. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Niedziela Gaudete, trzecia niedziela Adwentu, niedziela radości. Możemy się zapytać o to, jaką radość może nam przynieść ten surowy asceta na pustyni. Można powiedzieć nawet tak, że Ewangelia tej niedzieli mówi więcej o Janie Chrzcicielu niż o Panu Jezusie. Dlaczego? Jaka radość płynie ze spotkania z tym ascetą? Otóż Jan Chrzciciel to człowiek dobrze zdefiniowany, zna dobrze swoje granice, wie, kim nie jest przede wszystkim. Pytają go kapłani, czy jesteś Mesjaszem, czy jesteś Eliaszem, prorokiem, dlaczego chrzcisz? On potrafi odpowiedzieć, nie jestem Mesjaszem, nie jestem Eliaszem, nie jestem prorokiem. Potrafi dobrze zdefiniować samego siebie, zna swoje granice, swoje limity. Zobaczcie, my często postrzegamy granice jako coś negatywnego, coś, co nas krępuje, jako barierę, jako, no właśnie, jakiś limit, coś, co nie pozwala nam iść dalej. A tak naprawdę granice, nasze granice, granice każdego człowieka, to też jest dla nas błogosławieństwo. Granica to wreszcie szansa, by być sobą, poznać swoje granice, wiedzieć dobrze, kim nie jestem, pozwala nam wreszcie też zrobić miejsce dla drugiego, dla tego, który nadchodzi. Jaka radość płynie z bycia sobą, z bycia sobą do granic. Właśnie ta, którą pokazuje Jan Chrzciciel. Zrobić miejsce temu, który nadchodzi. Wiedząc dobrze, kim nie jestem i dzięki temu też wiedząc, kim jestem i z kim się spotykam. Pomyślcie, jak wiele małżeństw rozpada się czy przeżywa poważne kryzysy tylko i wyłącznie dlatego, że nie szanujemy granic drugiej osoby, też ograniczeń, zwykłych słabości, jakie druga osoba niesie ze sobą. Jak wiele przyjaźni staje się w jakiś sposób zawłaszczeniem drugiej osoby, bo nie szanujemy jej granic. A tak naprawdę prawdziwa radość płynie ze spotkania osób, które znają swoje granice, znają swoje limity. Jan Chrzciciel to człowiek, który jest sobą do granic. Człowiek, który wskazuje drogę do Chrystusa właśnie dlatego, że potrafi zrobić miejsce, bo wie dobrze, kim nie jest.
Radość tej niedzieli. Może to i dla nas zaproszenie właśnie, by wreszcie być sobą, by wreszcie nie próbować być kimś innym, by wreszcie nie maskować granic i limitów, jakie mamy, ale zrobić miejsce dla drugiego, przyjąć go z jego ograniczeniami, z jego limitami. Sam Bóg narodzi się w stajni, w żłobie, właśnie tam, gdzie przyjmie nasze ograniczenia. Radości czekania na Chrystusa.